Żeby kogoś wyprzedzić z prawej strony, to w obszarze zabudowanym na drodze, a tu jest droga dwukierunkowa, bo widać, że podwójna linia ciągła jest obok koła tego pojazdu, koła tylnego po lewej stronie widoczna podwójna linia ciągła. W związku z tym, nawet gdyby tych samochodów z przodu byśmy nie widzieli, bo tam nie byłoby nikogo, to po tym, co byśmy tu zauważyli, po znakach byśmy się zorientowali, że jest to droga dwukierunkowa. A więc bo podwójna linia ciągła rozdziela pasy ruchu o przeciwnym kierunku poruszania się. W związku z tym, że na drodze jednojezdniowej, na drodze dwukierunkowej muszą być wyznaczone co najmniej dwa pasy ruchu, a tu są dwa pasy ruchu wyznaczone, to wyprzedzać z prawej strony moglibyśmy, prawda? Poza obszarem zabudowanym muszą być wyznaczone co najmniej trzy pasy ruchu. I pamiętacie o tym również, że mogłyby występować znaki drogowe, które zabraniałyby wyprzedzania z prawej strony. Znaki typu niebezpieczny zakręt, obojętnie w którą stronę, czy dwa niebezpieczne zakręty, czy większa ilość niebezpiecznych zakrętów, bądź znak stromy podjazd. To te znaki zabraniają wyprzedzania z prawej strony. I są również takie sytuacje, gdzie też będzie wyprzedzanie w ogóle zabronione i z prawej, i z lewej, bądź z lewej.